Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Nagrywam tak teraz bardzo hurtowo, ponieważ mam trochę tutaj dużo do przekazania Wam i miałam to zrobić już dawno, ale teraz w końcu mam na chwilę czasu, więc dlatego to robię. Słuchajcie, skąd wiedziałam, taki temat będzie, czy Bóg powiedział mi, że będzie wojna w Ukrainie? Ogólnie powiem Wam, że powiedział, że będzie wojna na Ukrainie, ale ja o tym wcześniej nie wiedziałam, dopóki to się nie wydarzyło. Pół roku przed tym wszystkim, co się wydarzyło, Bóg pokazał mi, dał mi sen. I teraz słuchajcie tego snu. Były tory. Były tory i ja jakby czasami, wiecie, w filmach są takie kamery, że kamerę tak po prostu masz, że ona tak jakby patrzy na dół, jakby na twoje nogi. Co zrobisz, jakby takie, wiecie, takie w zwolnionym tempie, co zrobisz z tą nogą, bądź zatrzymanie, co zrobisz. Ja miałam po prostu przejść przez tory. Przejść przez tory. I tak trzymałam nogę w górze i przeszłam przez te tory. I wiedziałam, to było na bank, wiedziałam, że jestem w Rosji. Naraz jestem na peronie. Na peronie siedzi kobieta, która ma obok siebie mnóstwo bagaży, mnóstwo bagaży, po prostu taka odładowana wszystkimi jakimiś zakupami, bagażami, właśnie takimi rzeczami do jedzenia i w ogóle. Siedziała. Naraz przyjechał pociąg, tam ludzi praktycznie nie było dużo, ale to jakby taki symbol, później wam zaraz powiem, co to znaczy. I naraz przyjechał pociąg i ja wchodzę do tego pociągu, a cały konduktor mówi, ja mówię w ogóle, że nie mam biletu, jak mam wejść, jak nie mam biletu, więc wiadomo, że mnie nie weźmie, to jest taki standard, przecież bez biletu nie wejdzie się teraz do pociągu, bo nie ma opcji takiej. Ale mimo wszystko on powiedział, wchodź. Ludzie siedzieli nie na siedzeniach. Oni siedzieli nawet na podłodze siedzieli, bo nie było po prostu miejsca. Siedzieli na podłodze, bo nie było miejsca. I tam dalej była też jeszcze inna rzecz, którą wiadomo nie będę mówiła, bo to nie dotyczy akurat tego. I powiem Wam, nie wiedziałam, co to dotyczyło tego snu. Nie wiedziałam kompletnie. Nie wiedziałam po prostu kompletnie. I powiem Wam, że dopiero pół roku później, jak zaczęło się to wszystko, ta cała Rosja, ta cała wojna, to wszystko, co się działo, że ludzie stali na peronie, pełnych bagażów mieli, że stali, oczekiwali na pociągi. Zobaczcie, pociągi wtedy nie było opcji bez biletów, a oni jeździli bez biletów. To jest jakby w historii życia chyba pierwszy raz, co tak kojarzę, że tak powiem, bo tam może gdzieś tam też tam było, ale na tą chwilę kojarzę takie coś tylko raz, że zawozili, pamiętacie, Ukraińców, naszych sąsiadów, do Polski, do innych krajów za darmo, bez biletów. I zobaczcie, skąd miałam to wiedzieć?
Bóg naprawdę jest Bogiem, który chce nam objawiać Jego wolę i to, co się wydarzy. Ktoś powie, że wszystko zapisane jest w Biblii. Zgadzam się w 100% o tym. Zgadzam się z tym, co będzie, co było, jest i będzie. Ale słuchajcie, nie wszystko jest napisane w Biblii w sensie takim, że czy masz jechać teraz pociągiem, czy masz jechać samochodem, czy masz jechać na osiołku, czy masz teraz ubierać się w ten sposób, w sensie chodzi mi, czy nie wiem, jakieś tam rzeczy kupić, typu, no nie wiem, jaki dać tu jeszcze przykład. Po prostu nie wszystko do końca, nie ma tam o szydełku żadnym, o drutach. Przecież takich rzeczy, słuchajcie, nie ma. No może jest, tylko że ja może nie wiem, gdzie jest. Dajcie znać. Może ja nie wiem. Ale słuchajcie, naprawdę, naprawdę Bóg chce nam objawiać swoje... Jeżeli my mamy swoje dzieci, tak? Chcemy im mówić o tym, co nastąpi, żeby nie poszły tam, nie poszły tam, bo coś im się wydarzy, bo coś się nie wydarzy, by uważały, by nie uważały, by jadły to, by tego nie jadły, by ubierały się tak, by tego nie ubierały. Wiecie, o co mi chodzi? Czyli tak samo chcemy po prostu dbać o nasze dzieci. I powiem Wam, Bóg robi to samo. Chce, byśmy mogli pomóc innym, byśmy mogli ostrzec innym, co się teraz wydarzy, aby nasza wiara była po pierwsze zbudowana, byśmy razem się budowali, wspierali, modlili, ale najgorsze, byśmy się nie gasili. O tym będzie kolejny filmik, słuchajcie, którym też Bóg dał, pokazał mi sen. I możecie w to wierzyć, czy nie, ale Józefowi Bóg dał sen. Był młody i on miał sen tylko o księżycu i tylko o słońcu. Ktoś powie, a po co taki sen? No nie wiem, po co taki sen o słońcu i księżycu, a jakoś był. Tak samo jeżeli chodzi o aniołów, którzy tak samo ostrzegli Józefa i Maryję w śnie. Ostrzegli, idź, wstań teraz, idź, wyjdź z tego miasta, bo tutaj zginiecie. Ostrzegł anioł ich od Boga posłany, aby oni wstali w nocy w śnie, że mają po prostu iść i odejść. Czyli Bóg naprawdę nas, słuchajcie, ostrzega. A ci, którzy jakby w to nie wierzą, ich sprawa. Ja wiem, co przeżyłam i co przeżywam, a 20 lat z Panem Bogiem, słuchajcie, chodzę i wiem, co Pan Bóg pokazuje mi naprawdę, abym po prostu mogła naprawdę po prostu być Jego dzieckiem. I powiedziałam, teraz będę mówiła to, co Bóg mi pokazuje. A nie mówi tylko do takich sytuacji jak teraz, tutaj naszych i w ogóle innych osób wokół. Też mi się śniły różne inne gwiazdy, że tak powiem, które są na świecie, które są po prostu w takim miejscu, bardzo smutnym miejscu, że płaczą, że po prostu są na rozstaju dróg. Naprawdę. Także słuchajcie, czuwajmy, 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 pochwycenie jest naprawdę blisko i Bóg naprawdę nas będzie informował różnymi rzeczami. Kto chce wierzyć, to niech to wierzy, kto nie, to nie.
Ale nie podcinajmy nikomu skrzydeł, bo to i tak nic nie da. Ja i tak wiem, w jakim, słuchajcie, miejscu jestem i tak to będę nagrywała. I dziękuję Bogu, że w końcu mogę to nagrywać i mam taki czas i chcę to w końcu, powiedziałam, robić. Nie dla żadnych pieniędzy, po prostu chcę to robić, bo to jest moja pasja, by być posłuszna Panu Bogu i cieszę się z tego bardzo, że naprawdę Pan Bóg po prostu mnie chce i może używać, że chce mnie w tym właśnie używał. Także Was serdecznie, słuchajcie, pozdrawiam i nagrywam kolejny, ostatni chyba filmik na dziś. To już będzie czwarty, <laughs> co Bóg pokazał mi, aby tutaj właśnie Was podeprzeć, byście mogli być po prostu podniesieni. Nie wiem, kiedy filmik się oczywiście pojawi, czy od razu, czy dopiero w jakimś późniejszym czasie, nie wiem, ale wiem, że Bóg chce nas podnosić zawsze, a ludzie będą gasić, gasić, gasić. Także do usłyszenia, dziękuję, że ze mną tu byliście. Dajcie jakiś komentarz, like, że jesteście, że słuchacie i widzimy się w kolejnej części, w kolejnym filmiku. Także bye bye.